W tym filmie podejmiemy próbę pokonania jednego z przerażających potworów. Może nawet dwóch. Jak to wszystko wyjdzie? Zapraszamy na kolejny odcinek Strasznego Minecrafta. O, jesteśmy w kolejnym filmie i słyszeliśmy dźwięk, który świadczy o tym, że prawdopodobnie przy nas pojawił się nieprzyjemny mob. Dlatego słuchajcie, wychodzimy. Ostatnio wykopaliśmy sporo diaksów. Dzisiaj plan jest prosty. Plan jest podobny co...
Co to jest?
O!
Wychodź, wychodź na górę, wychodź na górę.
Co to jest, stary? Stary, wychodź, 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 wychodź. Kurcze pieczone, no. Plan jest prosty. Mamy teraz te diaksy, zenchantujemy się trochę i spróbujemy dzisiaj pokonać Cave Dwellera, czyli tego moba, którego można spotkać w cave'ach. Nie wiem, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że nie zginiemy.
W sumie lazury to ja sobie zbiorę, może nam się przyda do tego enchantowania, tak?
Ja mam sporo lazurytu. O, lol.
Jeden, drugi, o, trzeci nawet, fajnie. Ej!
Co?
Tu był ten gościu, to patrz, co jest grane? On tu stał, patrzył się na mnie, nagle potem odwrócony był plecami i gdzieś tutaj nas prowadzi.
Ej, ale teraz dosłownie... Aha, bo ja nie widziałem.
Dobra, wychodzimy na górę, wychodzimy na górę.
Tak, wychodzimy. Wychodzimy, zaraz tu wrócimy i pokonamy naszego pierwszego... Nie, ostatnio w sumie pokonaliśmy go, ale... Ej, kolejny diaks! Ostatnio pokonaliśmy innego moba, nie? Pamiętasz? On się nazywa Man from the Fog.
Powiem wam, że no nie, nie było łatwo. No co to jest za dźwięk?
No, też to słyszę. Tylko no wtedy go pokonaliśmy, to nie było zaplanowane. Dzisiaj to spróbujemy zaplanować ładnie. Może zbudujemy jakąś taką lekką pułapkę.
Aha, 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 wychodzę, stary, dwa creepery mam na twarzy. No co to ma być w ogóle? I tamten gościu jest znowu. Co jest grane? Ja nie, nie wiem, po... Tam on jest, patrz! On wskazuje gdzieś!
Czekaj, czekaj! Ja, ja jestem pod wodą w ogóle, nie mogę <laughs> wypłynąć, co ja robię?
On tu... Nie! On stary mi na pochodnie wskazuje! Dosłownie, widzieliście? Przed chwilą wskazywał w tą stronę i tu stoi czerwona pochodnia. Nie, jeszcze ten dźwięk. Co tu się dzieje, Dexsi, wychodź stąd.
Wychodzę.
On tam nadal stoi.
Czekaj, ale ty wyszedłeś już całkowicie na powierzchnię?
Nie no, ja się zrespiłem w jakimś cave'ie i ten gościu do mnie kuca. Ja spróbuję do niego podejść jakoś może. Będę na F pięć stał, żeby nikt mi się nie zrespił za twarzą. Zjem sobie.
O!
Ej, nie, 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 nie. Wiesz co? Ja, ja mam w ciebie wywalone, chłopku. Ja sobie stąd idę. Ja nie chcę mieć z tobą nic wspólnego.
Wychodźmy tak, wychodźmy, wychodźmy.
O, tam jest kolejny? Tam jest kolejny. Co to ma być?
Jakieś mega dziwne dźwięki słyszę.
Wychodzę stąd, stary, wychodzę stąd. Nie, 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 tu już jest za dużo.
Ja tam widziałem, widzę, o kurde, nie no, jakieś cały czas dziwne dźwięki.
Ja się wykopuję powoli. Nie wiem, ile jeszcze mi zostało na górę. Okaże się, że jeszcze na jakiejś starej górze się zrespię i...
O nie, ej, czemu mi tu woda zamarzła? Ty, woda mi zamarzła, nie mam wody. Jakim cudem mi... Aha, bo ja mam Frostwalkera buty, dobra. Dlatego mi zamarzło.
Nie no, znowu ta świnia, stary, w tle. Okej, mam dirta, wychodzę. I jest noc. Okej, jestem daleko od naszej wioski, ale to chyba w tą stronę muszę iść, bo kojarzę te dynie. Okej. O, no i mamy naszą wioskę. I tak, tutaj zombie z białymi oczami od razu.
Dobra, po prostu idzie do naszego schronu, tam się enchantujemy, tak jak mówię, potem idziemy zabić potwora.
No i idę, idę, idę. No i strzela do mnie ten szkielet, no.
Dobra, ja już wchodzę. Ja, wiesz co, ja, ja wchodzę, ja, ja mam wywalone, ja nie będę stał na dworze i tylko się narażał na jakieś niebezpieczeństwo. Akurat siekiera mi padła idealnie.
Dobra, ja w końcu też wyszedłem. O, idealnie przy wiosce. Ej, czemu ty zamurowałeś ten?
No bo tu było tak zamurowane, bo nie ma drzwi. Te drzwi, pamiętasz jak tam rozwalili drzwi?
Tak, to zróbmy żelazne drzwi.
Nasza farma nadal działa, bo ja nie widzę tu żadnego. O, jest żelazo, dobra.
Nie wiem szczerze, czy działa.
Okej, okej.
Czemu to stary jest tyle mobów cały czas?
Nie, bo może tu nie jest oświetlone <laughs> nigdzie. To też może być jakiś powód.
Dobra, ja tu oświetlam.
Czemu tu w ogóle są otwarte drzwi? Szybko robię kolejne. Dobra, iron, pyk. Dobra. No i teraz nie wejdę. No nie, jest no naprawdę jestem mądry.
Ja ci zrobię przycisk.
Zrobię z tej strony już. Może z tamtej... Z... Dobra.
Ja sobie robię zbroję, bo tutaj mam dosyć słabe te części.
Ej. Wiesz co, ja się czuję jakoś niebezpiecznie, jak te drzwi nie są zamurowane, tak.
Nie, no myślę, że... O, ale mi siadła klata fajna, okej. Teraz jeszcze, żeby spodnie fajne. I spodnie też praktycznie perfekcyjne.
Dobra, tak samo robię sobie, tak, klatę. Pyk. Co mam? Protection trzy, okej. Protection trzy, Unbreaking trzy. Nawet spoko. Git. Dobra, jeszcze buty sobie muszę zrobić.
Dobra, mi jeszcze spodnie i miecz został. Ale dobra, tutaj na razie słabo siada. Gdzie mamy? Grindstone! Musimy zrobić grindstone.
Re- O, Unbreaking trzy jest na bucikach, więc... No nie... Protection cztery, Unbreaking trzy, mam dwie pary butów, więc mogę je połączyć. I będę miał cztery trzy buty.
No dobra.
cztery trzy buciki mam, więc let's go. Nakładam. No i już powoli to się fajnie prezentuje, tylko ta bania jest taka średnia.
Okej, zrobiłem grindstone.
Ej!
Co?
Kliknąłem w jajko.
W jakim sensie?
To było jajko i kliknąłem w nie przed chwilą i gdzieś się tepnęło.
Powiedziałeś jakby, nie wiem, jakby jakiś mob się pojawił, jakbyś coś usłyszał. Takie, ej, kliknąłem w jajko.
No bo... <laughs> No teraz muszę szukać tego jajka, no. Gdzie to jajko jest?
No, Blast Protection, no, co to jest?
A!
Co jest?
Nie! Cave ten!
Co jest?
Man from the fog, man from the fog! Uciekam.
Właź, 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 właź! Muruję, muruję jakąś płytą.
Muruj, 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 muruj.
Dobra, ja na razie enchantujemy, enchantujemy, musimy się zenchantować.
Ły to muruję.
Dobra, Protection trzy, niech będzie. Połączę sobie z tym. Ej, słyszysz to?
Co, co, co?
Stary, cały czas się teleportuje ktoś. Dosłownie z dziesięć teleportacji z rzędu. Ale teraz jest już ucichło.
Okej. Znowu Unbreaking trzy. No nie wiem. Ryzykować znowu?
Tak.
A Sharpness trzy, dobra, nie najgorszy, nie najgorszy. Dobra, proszę.
Dzięki.
I teraz sobie spróbuję zrobić. Jeszcze, nie wiem, zostało mi na jeden upgrade. Sharpness trzy? Dobra, Sharpness trzy też mam.
To jest okej.
Tylko bez Unbreakingu, no to w sumie nawet spoko. Ja sobie jeszcze spodnie naprawię, więc tak, dobra.
Dobra, ja wychodzę, bo potrzebujemy jedzenia. Mało jedzenia mamy. Bo zobaczę, czy ta farma żelaza nam chyba się zepsuła jakoś. Bo nie widzę, że tu golem się respił, no. Tu nam zombiak jakby zniknął.
W ogóle ta tabliczka, kochamy Herobrine. <laughs> Widziałem, że niektórzy zobaczyli tam w komentarzach, więc pozdrawiamy. Dobra, no w sumie jest dzień, tak? Więc możemy się przygotować na to i iść pozabijać moby, bo wydaje mi się, że... On nadal tu stoi, stary, spójrz się w prawo.
O kurde, stary, bo on chyba zaraz... Myślisz, że on zaraz się na nas rzuci?
Nie wiem, ja, ja wiesz, ja sobie może wezmę tarczę w razie czego.
A ja nie mam ta... Dobra, mam tarczę, mam tarczę, mam tarczę.
Nie, on ciągle się na nas patrzy, to jest...
Myślisz, że żeby spróbować coś tam z nim zrobić?
Nie, bo Stary, mi tutaj normalnie ptaszki ćwierkają.
Ej, herobrine!
Gdzie?
Tam, patrz, patrz, patrz na F pięć.
Widzę, po lewej stronie jest taki...
Zniknął.
On był niewidoczny prawie, co nie?
Nie, no ja go widziałem. A tamten gościu dalej stoi. Dobra, ja bym stary przetestował, czy on jest w stanie rozwalić te drzwi. Robimy to?
Nie, nie, chyba nie, chyba nie.
Na razie stwierdziliśmy, że nie będziemy wkurzać tego gościa i najpierw pójdziemy zebrać jedzenie. Podczas tego oczywiście, jak zwykle, działy się dziwne rzeczy.
Ej, tam ziomal, ziomal.
Jaki ziomal?
No patrz, tam.
Bez kitu. Siema.
Ale wiesz, że on wskazuje na coś? Jakby na ciebie.
Bez kitu. Czekaj.
Ja akurat dostałem trzy szkieleta, stary, aż mi serce stanęło prawie.
Nie wiem, on zniknął znowu.
Tam u góry teraz się pojawił, widzisz?
No, dobra, zejdźmy do tego cave'a. Musimy się pokonać.
No co tu się dzieje? Czemu my nie możemy z jedzenia zdobyć, no?
Czemu w Minecrafcie konie nie dropią jakieś koninki do zjedzenia?
E, to nie tak, że z koni się robi salami?
Dobra, wracamy chyba do wioski, trochę jedzenia mamy. Ej, w ogóle takie kółko zrobiliśmy, takie półkole.
Nie wiem, ty tylko zabijałeś te mopki, ja nic nie mam, taki właśnie jest, stary.
Dobra, starczy nam. Co, chyba jesteśmy gotowi, żeby zejść.
Wydaje mi się, że tak, ale czy mentalnie?
Momentalnie powiem ci, że ja nie jestem pewny co do tego wszystkiego, ale co zrobimy? Musimy to w końcu zrobić. Musimy w końcu pokonać tego gościa, ale swoją drogą wiele z was prosiło o mody z tych filmów. No i nie ukrywam, jakby nie mamy problemu z tym, żeby wam je dać, ale postanowiliśmy, że zrobimy to na pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Z łatwością to na pewno wbijecie. Jeśli każda osoba, która ogląda ten film, zostawiłaby suba, no to w ogóle już w następnym filmie byście mieli paczkę modów, więc zostawcie, prosimy subika. To jest naprawdę takie cudowne uczucie, jak widzę ten przyrost subów, że realnie osobom podobają się te filmy i subskrybują kanał, to naprawdę motywuje. Także pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i udostępnimy wam mody.
Ej, pierwszy raz ten dźwięk słyszałem w ogóle.
O! Ej! To jest, to jest Cave Dweller chyba. To był dźwięk Cave Dwellera.
W ogóle my go widzieliśmy chyba tylko raz i to było w pierwszym odcinku.
Dwa razy.
Dwa razy?
Tak, dobra, zejdźmy na niższe poziomy, bo ja mam taki pomysł, żeby jakoś zrobić, do lawy go spróbować zrzucić. Lawa jest trochę na niższych poziomach.
Okej. Ja mam lawę, ale nie wiem, czy jedno wiadro wystarczy.
Nie, ja, ja chcę tak lawa pulkę znaleźć. Ej, e, to jest on, to jest on na tyś...
O! O!
Ej, ej, patrz, patrz, patrz! Jest tam! Stał tam!
Gdzie?
Stał! Nie, nie patrz na, nie patrz na niego, czekaj, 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 czekaj!
Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Tu jest lawa, tu jest lawa, tu jest lawa, patrz!
Chodź, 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 chodź.
Chodź, ała, dostałem od... Czekaj, dostałem od niego! Nie mogę, co się dzieje?
Od kogo? Od zombie, od...
Od, od zombiaka tego z oczami.
On tam stoi, on tam stoi, ale on chyba, on chyba nas nie zobaczył jakby.
Ej, tu są te pochodnie.
Ej, ja się zorientowałem, że mam jedną tarczę, która jest na wykończeniu.
Ja mam jedną tarczę, która ma trzy czwarte użycia.
Kurczę, nie wiem, czy dobrze w ogóle, że tak zrobiliśmy. Dobra, nie ma teraz odwrotu.
On tam nadal stoi, on tam nadal stoi.
Nie, chodźmy, chodźmy znaleźć tą lawapulkę. Ona będzie gdzieś tam na dole pewnie.
O, pulkę. No i jak go zwabimy do tego?
No on, to on raczej przyjdzie do nas, tak szczerze.
Ej, czy to nie jest jakby to miejsce, w którym prawie od niego zginąłeś?
Właśnie to nie jest to miejsce, bo tam była taka woda i to nie było chyba tak głęboko. To nie jest to miejsce z tego odcinka.
Hmm, ale podobne mega.
Podobne, no. Dobra, schodzimy?
No chyba tak, ja nie mam wody przy sobie. A nie, mam jednak.
Ja tu wylałem. Aha, je... Nienawidzę stary tego Frostwalkera. Ja straciłem wiadro z wodą właśnie.
Nie, to jest to miejsce chyba, zobacz.
Może faktycznie to jest to miejsce?
Ale dziwne, bo tu nie było tyle lawy wcześniej. Jakby tej lawy w ogóle tu nie było, mi się wydaje.
Ja jestem prawie pewny, że aż tyle tego nie było. Mogła być jakaś tam lawa, ale... No dziwne, dziwne. Dobra, tu jest lawa, tu jest lawa.
Dobra, żeby on zaraz tu znowu nie wyskoczył.
Ja pierdzielę, mnie z takim podkopałeś, stary.
Jak, jak ja bloku nawet tutaj żadnego nie zniszczyłem.
Zniszczyłeś ten blok tutaj był.
Nie zniszczyłem tego bloku!
Ja na niego sta... <laughs> Zniszczyłeś na sto procent.
Widzowie, macie teraz na nagraniu, że nie zniszczyłem żadnego bloku.
Dobra, zatrzymuję teraz nagrywanie i sprawdzamy, czy zniszczyłeś.
Dobra, słuchajcie, widzowie, sprawdziliśmy nagranie i okazało się, że mogłem przypadkiem lekko zniszczyć jeden blok.
<laughs> Ale tak tylko tak przypadkiem, tak?
No to było przypadkiem, bo ja jeszcze nie widziałem nawet wtedy, że biegniesz, więc...
No.
No dobra, ale faktycznie nie miałem <laughs> racji. Dobra, bo my się te stary tutaj rozkojarzamy, a trzeba zrobić pułapkę. Teraz pytanie, jak to w ogóle ma wyglądać? Wiesz co, ja mam taką wizję, co jeśli by zrobić... Patrz, tutaj taki mościk.
A tutaj jakoś może połączyć tą lawę, czy tyle wystarczy, ci się wydaje?
Wydaje mi się, że tyle wystarczy i my byśmy... Załóżmy, że on gdzieś tam się pojawia, tak? I on biegnie tutaj do nas przez ten most i musimy zrobić jakoś tak, żeby mega łatwo było go nam zrzucić. Rozumiesz?
Okej, ale myślisz, że on się pali od lawy? Jakby tego nie testowaliśmy.
Nie testowaliśmy tego, no i no nie mam nic do powiedzenia, no musimy to testować, tak? Wiadomo, to nie, to nie ma być jakaś zaawansowana pułapka, po prostu nawet szczerze mi się wydaje, że takie coś może wystarczyć. On tutaj przy, się pojawia i my cyk, tutaj go zrzucamy do tej lawy.
Aha, czyli w skrócie, tak jak zawsze, ryzykujemy po prostu życiem, tak?
I tutaj zrobimy jakiś tunel ewakuacyjny.
Okej, tutaj... Powiedzmy, że on...
O!
Co to jest? To chyba jest herobrine, mi się wydaje, bo ten dźwięk już słyszeliśmy kilka razy, ale...
Nie wiem. Ja nie wiem, czyj to jest dźwięk, ale często go słyszymy, więc to raczej nie jest Cave Dweller.
No i teraz co? Wracamy się po niego i uciekamy tyle, czy po prostu czekamy na niego, aż on tu przyjdzie?
Znaczy, mi się wydaje, że on do nas przyjdzie. Chociaż w sumie jakbyśmy... Daleko, daleko mamy tam? Trochę przeszliśmy, nie?
Troszkę przeszliśmy, no.
Nie no, on by nas dogonił, zanim byśmy aż tam dotarli, ale przynajmniej zobaczmy, czy on tam dalej jest.
Nie w tą stronę w ogóle, co się dzieje? To tutaj?
Tak, to było tutaj, bo to było dużo lapisu.
Tak, to tutaj, no, no, no.
E, o!
Co?
Ton! Ton! Słyszałem, słyszałem taki...
Gdzie?
Nie, nie widziałem go, ale słyszę dźwięk.
Ja też przed chwilą właśnie słyszałem, słyszę to, słyszę to.
Co myślisz, że teraz robimy?
Nie, mi się wydaje, że...
Wchodzimy zerknąć, czy na pewno go tu nie ma?
Mi się wydaje, że no mamy lepsze sety, tak, już teraz. Jesteśmy uzbrojeni jakkolwiek, no chociaż moja bania nie jest jakaś najlepsza, ale...
W sumie ja przed nim uciekłem, stary, w pierwszym odcinku.
Ale jakim kosztem? Jakim kosztem mi powiedz? To to jest jakby...
No, ja dosłownie wkopałem się w ścianę, ja z nim nie walczyłem, co nie?
No właśnie.
O!
Ej, jest tu!
O!
Jest tu na dole!
Gdzie?
Na dole!
Gdzie?
Na dole!
Gdzie?
Na dole!
Uciekaj!
Na dole! Tu, patrz!
Uciekaj, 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 uciekaj!
Czekaj, przeszedł, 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 przeszedł!
Gdzie? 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 Gdzie?
Tu, tu w prawo, tu w prawo, za tobą, za tobą!
Gdzie? Gdzie?
To dosłownie w tą...
Stary, ja uciekam, ja nie wiem gdzie!
W tą jaskinię poszedł, w tą jaskinię!
Chodź!
Widzę jego oczy! Tam jest! Stoi, chodź do mnie!
Gdzie?
Tutaj, patrz! Stoi tam! Jest! Idzie!
Aaaa!
Uciekaj!
Aaaa!
Uciekaj! Uciekaj! Bije, on cię, on cię bije!
Uciekam!
Hitałem go!
Nie, mnie nie bije, on mnie nie bije! Dobrze biegnę?
Hituję go, hituję tak! Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go!
Chodź, chodź, chodź! Co?
No serio!
Zabiłeś go? Tak szybko?
No stary, ja mu sprzedałem osiem krytów albo siedem nawet.
Aha, bo on mnie gonił i miał ciebie gdzieś.
No tak, no tak. Ja mu stary ciągle od pleców jeszcze takie kryty. Jak ja mam dobry mieczyk, to...
Ty, udało się.
Ja myślałem, że to będzie trudniejsze, tak szczerze. Czekaj, ty, czy to oznacza, że Man from the Fog tak naprawdę jest najsilniejszym mobem w tym świecie?
Nie.
Ty nie wiesz o pewnej rzeczy. Nie wiesz o tym, że budując pewną strukturę, można wezwać Herobrine'a do prawdziwej walki.
Ale nie, nie, ja myślę, że chyba nie chcesz tego teraz robić.
Nie chcę tego teraz robić, jesteśmy jeszcze za słabi. Szczególnie, że jakby nie patrzeć, fakt, że zabiliśmy tego gościa, wynikał tylko i wyłącznie z tego, że on się sfokusował na mnie. To było szczęście, to było czyste szczęście.
Jakby jestem w stu procentach pewny, że jakby się sfokusował na mnie, to byśmy nie zdążyli tu dobiec. Ja bym zginął tam po prostu, mi się wydaje. Jest szansa, że to jest po prostu taki assassin. On jakby nie ma dużo H P, ale mega dużo bije i jest szybki, wiesz, o co mi chodzi?
No, a myślisz, że on się tu znowu pojawi?
No nie wiem, jest szansa, że on się zrespawnuje, ale... Czyli jakby zabiliśmy tego moba, który tak naprawdę prawie cię zabił w pierwszym odcinku. Dosłownie ledwo co uszedłeś z życiem, ale no nie wiem, to było dziwne tak szczerze. Dodałem mu mega dużo krytów, on jakby totalnie miał we mnie wywalone.
Czyli po prostu on... Ej, dobra, to są zombiaki. Tak patrzyłem i tak... Ten jeden zombiak wyglądał jak herobrine, ale... Ej, czemu tu jest tyle potworów?
Nie wiem właśnie, co się dzieje, ale...
Ty, to może spróbujmy zrobić pułapkę na Man from the Fog, który, którego dosłownie ledwo co zabiliśmy w ostatnim filmie, ledwo co tam dosłownie mieliśmy ogromne szczęście. Bo teraz Cave Dwellera zabiliśmy, tak oficjalnie go zabiliśmy, nawet powiedziałbym, że no z łatwością, bo nie zadał nikomu z nas H P. To spróbujmy zabić Man from the Fog, tego na górze. On jest podobny do, do Cave Dwellera, ale chyba jest mocniejszy.
Mi się wydaje, że jest w stu procentach mocniejszy, bo jakby jednak on znika i się teleportuje, a nie biegnie do ciebie po prostu, co nie? Jakby to jest tak, że ty widzisz, jak ten Cave Dweller biegnie po prostu do ciebie, a Man from the Fog po prostu się nagle teleportuje i zaczyna cię bić, więc jakby to jest no sto procent jest silniejszy.
No. Jak pokonamy tego Man from the Fog, właściwie drugi raz, no ale ten pierwszy to było takie niepewne, no to zostaje nam z tych głównych mobów herobrine. Herobrine, o którym wiemy tak naprawdę najmniej, bo on nie pojawia się tak często, jak się pojawia, to zazwyczaj od razu znika i nie znamy jego prawdziwych umiejętności.
No ale na tą walkę to musimy się mocno uzbroić, mi się wydaje, bo no...
No na początku przede wszystkim musimy zobaczyć, czy pokonamy tego Man from the Foga drugi raz.
Aha, czyli, czyli po prostu chcesz ryzykować znowu życiem, żeby przetestować, czy mamy szansę z Herobrine'em.
Tak, i właśnie idziemy na powierzchnię i on się dosyć często pojawia, więc nie będzie go problem zwabić, ale ej, możemy też zrobić, spróbować jakiś taki tunel ewakuacyjny.
Ej, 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 słyszałeś to?
Nie?
On się chyba pojawił właśnie gdzieś tutaj obok, albo to był właśnie Cave Dweller. Bo widzowie, jak jeszcze nie zauważyliście, to no my gramy na hardkorze, więc jak któryś z nas zginie, no to cała seria po prostu, no nie będziemy po prostu nagrywali z tego, tak? Jest koniec.
Koniec.
Nieważne, czy ja zginę, czy dexsi zginę, no po prostu jest koniec.
Trzeba uważać. Ej, wschodzi dzień, czy właśnie robi się noc? Chyba dzień wschodzi.
Wschodzi dzień, wschodzi dzień, tak, wschodzi dzień.
Ty, a na pewno nie wschodzi noc?
Nie, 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 wschodzi dzień.
Nie robi się noc?
Nie, robi się dzień, robi się dzień. Albo...
Noc się robi. Robi się noc.
A gdzie my, gdzie my w ogóle jesteśmy?
No chyba niedaleko naszej wioski.
Ja w ogóle nie kojarzę tych terenów. A nie, tu chyba...
Tu, tu za górką jest chyba nasza wioska, czy nie?
I chodzi golem, tylko on się nie zrespił w dobrym miejscu w ogóle.
Ej, to spróbujmy zrobić taki prosty tunel ewakuacyjny i, i spróbujemy pokonać tego Man from the Fog.
A myślisz, że on tu jeszcze gdzieś jest? No bo jakby niedawno jeszcze... Ej, domek tu jest stary jakiś wybudowany, widzisz to?
Ej, co jest?
Jakiś domek.
O kurde!
Nie wiem, idziemy tam?
Idziemy! Ej, pierwszy raz mamy coś takiego, jakby Herobrine ostatnio zbudował nam taki napis, budował jakieś piramidki, ale domek?
Jakby to, nie wiem, to się wydaje jak jakaś dosłownie jakiś bunkier taki, nie domek, może jakiś, nie wiem, mega dziwne to jest, tak szczerze.
Dobra, ja nie shiftuję, stary.
Ale czekaj, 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 stój, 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 stój. Tak rozwalisz to i jakby z tego bloku wyleci silverfish.
Silverfish się pojawi.
No tak.
Musimy uważać, bo słuchajcie, jak wyleci nam Silverfish z białymi oczami, no to bardzo, bardzo będzie źle. Lawa.
Okej, lawa. Silverfish, okej.
Jest!
Zabiłem.
Jak on nas hitnie, to nas przeteleportuje w losowe miejsce, a nie chcę. O!
A! Hit, hit go!
A! Dobra. Ej, tam jest latarnia, latarnia, ja widzę kolejnego silverfisha.
Ej, co jest? Trzy pochodnie. Ej!
Co? Słyszałem.
Fantomy.
A, fantomy!
Fantomy, fantomy. Ej, czy mi się wydaje, że pierwszy raz fantomy, bo nie śpimy już chyba długo.
Tak, już trochę nie śpimy.
Ej, tu są... Co tu się... Co to jest?
Latarnie jakieś. Uważaj na te durne silverfishe. Myślisz, że może tam coś być?
Wydaje mi się, że jest szansa, jakby... Musimy to zeksplorować, tylko nie spadłem tu gdzieś. Ja pierdzielę, movement kobry.
Ej, ile ci goni silverfishy?
No właśnie widzę to. A one działa...
Weź lawę, lawę wylej albo podpal je.
Lawa na nich działa? Co? One, on mijają tą lawę! No, jaki movement mają?
Dobra, zabiłem. One są...
O!
O, dobra. Zniszczmy to szybko. Nie, stary, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Wywalone, zabijamy from the foga. Ej, herobrine! Herobrine! Patrz, patrz, ty czekaj, czekaj, obserwujmy go, może on chce coś zbudować.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Patrz, on tam idzie.
Widzę, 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 widzę.
Ty, on się nie zorientował chyba, że my go w ogóle widzimy.
Znikł, znikł. No, no, no.
O, słyszałeś ten dźwięk?
Ej. Ej, to, to jest man from the... Man from the fog, man from the fog!
Jest! Dobra, dobra.
Zniknął!
A!
Uciekaj!
A!
Uciekaj!
Czemu, czemu ty to już teraz zrobiłeś?
Czekaj, czekaj! Zniszczę drzwi!
Ej, nie pali się!
Ej, spadnij! Na dół, na dół spadnij, na dół spadnij!
Biję go, biję go! A! A! Dostaję spam w...
Dexsi, Dexsi!
Pomóż!
Dexsi!
Złote jabłko, złote jabłko, złote jabłko jem! Jem złote jabłko!
Ej, zbagował się! Zbagował się, zbagował się! Bije go! Bije go, Dexsi!
Bij go, bij go, bij go, bij go!
Pomóż!
No nie mam jak!
Pomóż!
Biegnę, biegnę, biegnę!
Pomóż!
Lawę tu powylewałeś! Bij go, bij go!
Bije go, bije go!
Dostałem, dostałem! Dostaję!
Bije go, bije go, on ma mało, on ma mało! Ej, lawę, lawa, lawa, dostałem lawą!
Pro, po, pomóż, pomóż! Bij go!
Jestem tu. Ej, co on biega? Co on biegał tak dziwnie, widziałeś to?
Bij go!
Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go! Czekaj! Tear of the Man! Dostałem coś z niego, dostałem coś z niego! Dostałem z niego Tear of the Man! Patrz, co się dzieje, jak tu jest jasno!
Ja nie mam tak jasno, co ty gadasz? Ale to trzym... weź, weź daj mi tą łzę. Pokaż mi to.
Patrz to!
<gasps> O kurde!
Ty stary, sobie nawet nie zdajesz sprawy z tego, ile on miał H P. Ja dosłownie go hitowałem, nie wiem, tyle razy, że to był jakiś żart.
Ej, jakim cudem my ostatnio tego nie dostaliśmy? My go może ostatnio nie zabiliśmy jednak.
Tylko on po prostu znikł, tak?
Możliwe.
Jakby zniknął po prostu piorunem, tylko on po prostu, ja go zabiłem, rozumiesz?
Rozumiem. O kurde, to jest mocne. Musimy go jeszcze zabić drugi raz, żebyśmy oboje takie coś mieli.
No ale mi się wydaje, że to dopiero w kolejnym filmie, tak?
No i w końcu nadejdzie czas na Herobrine'a.
Także, elo.
Hello.